Witam w świecie wystąpień publicznych. Wystąpienia publiczne, na to słowo często ludzi ogarnia paraliż, natomiast występujemy każdego dnia wśród znajomych, przyjaciół, rodziny, w pracy. Róbmy to dobrze i twórzmy okazję do dobrych wystąpień. Na kursie dowiesz się, jak minimalizować stres. Ponadto otrzymasz informacje, jak rozwijać kreatywność. Co mam na myśli kreatywność w mowie, w dobrej komunikacji, czyli macie tak zwane wystąpienie ad hoc, będziecie dokładnie wiedzieli, jak do niego się przygotować, żeby mówić płynnie, spokojnie, z opanowaniem. Dowiesz się również, co robić z rękoma, jaka powinna być gestykulacja, utrzymanie dobrego kontaktu wzrokowego, praca z aparatem mowy, komunikacją werbalną. To wszystko ma znaczenie, warto być świadomym tego, w jaki sposób występujemy i jak to każdego dnia możemy trenować. Ja nazywam się Damian Wilpert, od kilkunastu lat prowadzę szkolenia w tematyce wystąpień publicznych, pasjonat wystąpień, piłki nożnej, rozwoju osobistego, literatury. Piłka nożna, którą łączę aktywnie z dziennikarstwem sportowym, ma możliwość komentowania spotkań na żywo, to też ta praca z głosem jest mi znana. Pokażę, jak to dokładnie robić. Pasja wystąpień, osoby, które dobrze się komunikują i przemawiają, mają zdecydowanie łatwiejszą drogę rozwoju swojej kariery.